Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na klasyczną surówkę z białej kapusty z dodatkiem marchewki. Na 8 porcji potrzeba około połówkę takiej średniej kapusty, dwie średnie marchewki, jedną cebulę do zaostrzenia smaku, cebulę o takim dość łagodnym smaku. Kapustę tradycyjnie siekamy na drobniutko albo szatkujemy w maszynie. Podobnie postępuję z marchewką. Do takiej surówki też jest dobrze dodać odrobinę startego czosnku, wystarczy jeden ząbek. Cebulę najlepiej posiekać w nieco mniejsze piórka. Te piórka dobrze jest porozdzielać, żeby były takie pojedyncze. Dodaję cebulę do pozostałych składników. Na tym etapie możemy całość posolić, przemieszać. Też w trakcie dobrze jest dodać posiekaną natkę z pietruszki. Po wstępnym wymieszaniu zabieram się do przygotowania bardzo łatwego, smacznego sosu. Do 2 łyżek jogurtu naturalnego dodaję jedną łyżkę majonezu, jedną solidną łyżeczkę chrzanu, jedną, dwie łyżeczki miodu, najlepiej wielokwiatowego albo akacjowego. Nie bójcie się dodawać miód, oczywiście jeśli lubicie te surówki słodko-kwaśne. Mieszam całość dokładnie i gotowe. Jak zauważyliście, do sosu nie dodawałam już soli. W przypadku, kiedy wcześniej były posolone warzywa, wtedy tej soli nie potrzeba dodawać. Surówka smakuje rewelacyjnie, przypomina popularną surówkę Kolesław. Życzę, kochani, smacznego, pozdrawiam cieplutko, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.